Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed meczem 30. kolejki Fortuna pierwszej Ligi. W tym spotkaniu Korona Kielce zmierzy się z GKS-em Bełchatów. Spotkanie oczywiście na Suzuki Arenie. Z Waszym udziałem, więc bardzo nas to cieszy, prawda, trenerze?
Tak. Szczerze mówiąc, nie mogliśmy się doczekać. Ja jako trener wiem, że całkiem inaczej wyglądają spotkania z kibicami, także cieszymy się, że tutaj zaczynamy meczem oczywiście też domowym przy obecności kibiców, także dodatkowa motywacja dla zespołu.
My też się bardzo cieszymy, zachęcamy Was do kupowania wejściówek na to spotkanie. Wszystkie informacje o tym, jak je nabyć, są oczywiście dostępne na naszej stronie internetowej. Także przechodzimy do pytań. Trenerze, początek w Koronie jest ciężki. 5 porażek w 6 meczach. Czy Korona jest pierwszym klubem, w którym ma Pan tak trudne otwarcie?
Tak, jeżeli chodzi o otwarcie tutaj i tą drugą część pytania, to rzeczywiście jest to bardzo trudne otwarcie wynikowe. Tutaj chciałbym jasno powiedzieć, 5 porażek w 6 meczach, to są fakty i od tego ja też jako szkoleniowiec, trener nie uciekam. Wiem, przychodząc do klubu, jakie są aspiracje tego klubu. Myślę tutaj przede wszystkim i tak rozmawialiśmy o następnym sezonie. I też nie ukrywam, że te wszystkie spotkania dla mnie, ja taką decyzję podejmowałem jako szkoleniowiec, decyzję, która uważałem była rozsądna i dzisiaj bym podjął identyczną. To była weryfikacja indywidualna piłkarzy. Często decydując się na desygnowanie odpowiedniej jedenastki, nie mając też czasu, bo graliśmy co 3 dni w ogóle na pracę z zespołem, chociaż nie chcę oczywiście tym wszystkim przykrywać tych porażek, bo to jest zbyt proste i łatwe wytłumaczenie, ja bym nie chciał w ten sposób tutaj tego tłumaczyć, natomiast no, podejmowałem takie, nie inne decyzje personalne. Chciałem zobaczyć z zawodników, tak jak im powiedziałem w szatni na dzień dobry, że każdy ma czystą, białą kartę, ja muszę być pewny, na kogo będę mógł liczyć w 100% w tym nadchodzącym sezonie, bardzo ważnym, jeszcze raz podkreślam, dla Korony, dla mnie również jako dla trenera, dla zespołu, także z jednej strony porażki, to nie można mówić tak, że te porażki to jest część, do której ja przechodzę obojętnie, że są częścią, nie wiem, pracy, bo to często jest zbyt łatwe tłumaczenie, czy chociażby po to, żeby wyciągać wnioski, bo to jest jakby naturalne. Natomiast te porażki mają pchnąć zespół w rozwoju. To będzie może troszeczkę dziwne, skomplikowane dla wielu, natomiast dla mnie ja wiem, że one pchną zespół do rozwoju, tylko ku temu, żeby zespół grał coraz lepiej.
Trenerze, tutaj drugie pytanie, na które trener już po części odpowiedział, bo chodzi o to, czy te porażki zmieniły Pana sposób pracy z zespołem, czy dalej robi Pan swoje, tak jak to trener założył?
Dalej robię swoje, no mimo tych porażek, tak jak mówię, no dzisiaj <laughs> prawda jest taka, że przy porażkach to trener rzadko się broni i to jest naturalne. Jest to natomiast część mojego zawodu. Ja jestem odpowiedzialny za zespół w 100%, jako trener czuję się odpowiedzialny i te porażki nic nie zmieniły w tym, jaki chciałbym, żeby styl miała Korona. Dalej będziemy dążyć do tego, żeby Korona to był zespół w perspektywie tej pracy, już dłuższej pracy. Teraz troszeczkę łatwiej, bo już te mikrocykle są tygodniowe, więc tutaj już można powoli to piętno odcisnąć na zespole i to ze sztabem szkoleniowym wspólnie rozmawiając staramy się realizować i to niczym nie zmienia. Chcę, żeby Korona to mimo wszystko był zespół, który będzie grał ofensywnie, będzie w stanie zdominować przeciwnika, bo tak jak mówiłem na pierwszej konferencji, tak jak powtarzam, tylko tą drogą możemy osiągnąć sukces.
Trenerze, jak trener ocenia decyzję, że po sezonie odejdzie Marek Kozioł? Czy pana zdaniem Marceli Zapytowski i Jakub Osobiński gwarantują odpowiednio wysoki poziom? Bo celem w przyszłym sezonie będzie walka o Ekstraklasę.
Wiem, jak Marek i wiemy, był oczywiście ważny dla tego zespołu i to jest bardzo dobry bramkarz, doświadczony. Taką decyzję natomiast też podejmowaliśmy i Marcel Zapytowski jest bramkarzem, który, czy Jakub Osobiński, obaj, którzy będą rywalizować na tej pozycji. Ja bardzo dużo obiecuję sobie po tych zawodnikach. Wiem, że mają potencjał i odpowiednia praca, odpowiednie oczywiście ich przygotowanie mentalne do tego, żeby bronić w bramce zespołu, który będzie grał pod dużą presją gry o awans do Ekstraklasy, musi być odpowiedni. No to jest nasza rola, naszych trenerów rola, żeby ich dobrze przygotować, więc tutaj ten czas będzie oczywiście dla tych młodych zawodników pracował na ich tylko i wyłącznie korzyść.
Trenerze, pojawiło się też pytanie, czy może trener potwierdzić, że Mateusz Gwizd po sezonie zastąpi Mirosława Dreszera na stanowisku trenera bramkarzy?
Wszelkie decyzje tutaj w klubie, jeżeli chodzi o te decyzje personalne, niektóre oczywiście już w trakcie zapadają, ale jeżeli chodzi o sztab szkoleniowy, czy wzmocnienie, czy jakikolwiek zmian, tutaj nie chciałbym na dzień dzisiejszy komentować, nie jest to czas i miejsce, mamy do rozegrania 5 spotkań, także po sezonie na pewno jeszcze o zmianach wszyscy, czy dziennikarze, czy wy dowiecie się, natomiast tak jak mówię, nie jest to czas i miejsce.
Dobrze. Jaka jest sytuacja kadrowa przed meczem z GKS-em Bełchatów?
Jest dobra sytuacja, jeżeli chodzi tutaj o tą sytuację kadrową. Wiemy, że Filipe Oliveira nie wystąpi ze względu na żółte kartki, także nie jest to tajemnicą, będzie musiał pauzować, natomiast wszyscy są gotowi, trenujemy intensywnie, ciężko, ale po to tylko, żeby właśnie budować tą formę sportową, bo tak jak wspomnieliśmy, no wracają kibice na Suzuki Arenie i my musimy od siebie oczekiwać już zdecydowanie więcej. To nie oznacza to oczywiście, że jak były mecze bez kibiców, to zespół praktycznie przechodził koło meczu. Nie, ja tego nigdy w ten sposób nie przyjmuję, czy tak tego nie postrzegałem. Natomiast no, teraz jest ta dodatkowa motywacja i cieszę się i my, i zawodnicy nie mogą się na pewno tego meczu doczekać.
A liczy trener na wsparcie kibiców, czy obawia się ich reakcji w przypadku ewentualnego niepowodzenia?
Pierwsza rzecz, nigdy, nigdy nie patrzę w przyszłość w ten sposób, że może być niepowodzenie. Przygotowujemy się do każdego rywala, do każdego meczu, tak żeby go wygrać. Tym bardziej, że gramy o siebie. Prosiłbym kibiców o wsparcie dla tego zespołu. Tak jak mówię, ten zespół się buduje i pamiętajmy, to nie jest łatwy czas. Nie jest łatwy czas z jednej strony dla mnie, przychodząc tu, podejmując te decyzje, czy decyzje personalne, czy w myśli chociażby tego nowego sezonu, bo wiemy też, że po ŁKS-ie tak naprawdę było już jasne i wiadome, że ta walka o baraże będzie niemożliwa i dlatego, tak jak mówię, no te decyzje w jakimś stopniu one generowały to, co się wcześniej wydarzyło. I teraz, tak jak mówię, proszę was o wsparcie, proszę was jako kibiców o wsparcie, o ten doping od samego początku, bo on jest niezwykle potrzebny. Jeżeli będziemy, to co mówiłem i powtarzam, wszyscy razem, nawet w tych trudnych momentach, trudniejszych. Teraz też ten moment, mimo że można powiedzieć, że sezon generalnie się zakończył, ale nie dla nas. Nie może być tak, że dla trenera, dla zawodników nie, w każdym meczu musisz grać na 100%. To jest nasz obowiązek. My przede wszystkim wykonując ten zawód musimy stuprocentowo wykonywać go w każdej sytuacji, dlatego to obiecuję, że zespół wyjdzie i od pierwszej minuty będzie walczył, będzie starał się narzucić swój styl grania i przy wsparciu kibiców na pewno będzie to łatwiejsze.
Trenerze, ostatni zespół w tabeli wydaje się być idealny na przełamanie, no bo jak nie z Bełchatowem, to z kim?
To jest takie twierdzenie i oczywiście to jest prawda. Gramy z ostatnim zespołem i my sobie teraz też jako zespół nie wyobrażamy, żeby grając z zespołem, którego trzeba mieć też szacunek, pokorę mimo wszystko, nie można absolutnie rywala lekceważyć. Natomiast ja mam inne spojrzenie, czy będziemy grali z pierwszym zespołem, czy z ostatnim, czy z zespołem, który ma większą jakość, to nie ma znaczenia. Musimy się koncentrować na sobie, na tym, jak my mamy zagrać to spotkanie i zawsze pamiętajmy, jeżeli zespół dobrze zagra spotkanie, to niezależnie od rywala będziemy zadowoleni, cieszyć się z sukcesu. Także myślę, że tutaj nad rywalem dużo się nie koncentrujemy. Oczywiście są analizy, my pokazujemy cząstkowe rzeczy, jeżeli chodzi o analizy przeciwnika, natomiast bardziej koncentrujemy się na tym, jak zagrać to spotkanie, jak zagrać dobrze, jak być jako zespół w ofensywie, w defensywie skupionym, zorganizowanym, żeby odnieść zwycięstwo, zdecydowane zwycięstwo. Chciałbym, żeby to był taki zespół, po którym meczu powiemy, że zespół zagrał z zębem, zagrał też ofensywnie i do tego będziemy dążyć.
Tak jak trener powiedział, doping kibiców nie raz, nie dwa potrafił uskrzydlić zawodników, dlatego bardzo liczymy na waszą obecność. Tych, których nie będzie z nami, mam nadzieję, że tylko z powodów odległości, zapraszamy do oglądania meczu na Ipli. Całą resztę widzimy się w sobotę o godzinie 17 na Suzuki Arenie.